To są Chiny, a to jest kolejny film, w którym rozdaję bezpośrednio kontakty do chińskich producentów wystawiających się na targach kantońskich. Proszę, tutaj mamy takie specjalistyczne maszyny do wiercenia. Bardzo ciekawy produkt, na pewno ktoś znajdzie swoją niszę. O, przyszedł Murzyn. Tak to tu wygląda. Zgodnie z obietnicą, za 10 subskrypcji daję kontakt. Tu jest Lena, sales manager. Do you have certificates for Europe?
Guten Tag.
Yes. Guten Tag, ja natürlich.
Yeah. <laughs> Yeah.
Do you have...
Yeah, ich bin Lena.
A, ich bin Lila. You have customers in Germany.
Yeah. Yeah, a little.
No. Yes. Słuchajcie, skoro Niemcy od nich kupują, no to musi być ok. Słuchajcie, w takim razie przypominam o zasadach gry. 10 subskrypcji i wrzucam następny film z bezpośrednimi kontaktami do chińskich producentów. A co mi tam? Mam gest. Ej, nie mają minpiena.
Hello，名片啊，sorry，我 <laughs> 们的名片发完了。
O, skończyły się im wizytówki, ale tu jest, o, Hebei Gemda Tools, proszę bardzo.
嗯，
Tutaj macie, o, jest sales.
我们是河北的工厂，主要生产合金锯片、切木、切铝、切铁。
Tak. Okej. To są Chiny, 10 subskrypcji i wlatuje następny film. Subskrybujcie.